Cześć wszystkim! Dziś zapraszam Was do przeglądu najnowszej gazetki promocyjnej Lidla, obowiązującej już od czwartku. Lidl jak zawsze przygotował dla nas wyjątkowe oferty i produkty, które warto wziąć pod uwagę podczas zbliżających się zakupów. No to lecimy. Na początek przyjrzyjmy się pieczywu. Lidl oferuje świeże i chrupiące pieczywo, które umili każde śniadanie, idealne do kanapek i na tosty. Wyobraźcie sobie zapach świeżo upieczonego chleba. Czyż to nie cudowne? Świeże bułki, chleb razowy, a może bagietki. Każdy znajdzie coś dla siebie. Warto spróbować tych różnorodnych wypieków, bo nic tak nie smakuje lepiej niż świeże pieczywo prosto z piekarni. Następnie mamy produkty mięsne. Lidl nie zawodzi, oferując szeroki wybór mięs i wędlin. Coś dla miłośników grillowania i tradycyjnych obiadów. Soczyste steki, delikatne kurczaki, a może aromatyczna szynka. Każdy miłośnik mięsnych przysmaków znajdzie coś dla siebie. Jeśli planujecie weekendowego grilla, to Lidl jest miejscem, gdzie zaopatrzycie się we wszystko, co potrzebne. Przejdźmy teraz do serów i napojów, które są idealne na upalne dni. Lato to czas, kiedy chętnie sięgamy po letnie posiłki i orzeźwiające napoje. W Lidlu znajdziecie bogaty wybór serów od tradycyjnych po egzotyczne, idealne do sałatek, kanapek czy po prostu na przekąskę. A do tego soki, lemoniady i inne napoje, które ugaszą wasze pragnienie w gorące dni. Oczywiście nie możemy zapomnieć o chemii gospodarczej. Lidl oferuje wszystko, czego potrzebujecie do utrzymania domu w czystości. Środki czystości, proszki do prania, płyny do mycia naczyń i wiele więcej. Dzięki tym produktom wasze domy będą lśnić czystością, a wy zaoszczędzicie czas i pieniądze. Lidl jak zawsze zaskakuje świetnymi cenami i wyjątkowymi produktami. Każdy znajdzie coś dla siebie, a zakupy staną się prawdziwą przyjemnością. Nie przegapcie tych okazji i zajrzyjcie do Lidla, aby skorzystać z najlepszych promocji. Pamiętajcie, że oferta jest ograniczona czasowo, więc warto się pospieszyć, żeby skorzystać z najlepszych okazji. Tak więc to na tyle. Obejrzyjcie pełen przegląd gazetki na moim kanale i subskrybujcie go, aby nie przegapić żadnych nowości. Zostawcie komentarze, jakie produkty najbardziej Was zainteresowały. Czekam na Wasze opinie i sugestie. Do zobaczenia na zakupach.
Wśród półek znów rozkwita dzień. Z koszyka śmieje się czerwony cień. Czereśnie pachną jak dziecięcy śmiech, a w sercu tańczy letni lekki dech. Bo smak lata mam w koszyku, z każdą ceną lżej na chwilę. Tyle słońca w jednym sklepie, gdy tak prosto żyć w zachwycie. Promocje jak małe cuda, które z dnia czynią przygodę. Tu codzienność smakuje lepiej, gdy w niej radość i pogoda.
Mini arbuz śmieje się spod liści, bakłażan w kolorach letniej myśli.
Jogurt chłodzi, pieczywo chrupie, a każda złotówka ma wartość w dłoniach.
Bo smak lata mam w koszyku, z każdą ceną lżej na chwilę. Tyle słońca w jednym sklepie, gdy tak prosto żyć w zachwycie. Promocje jak małe cuda, które z dnia czynią przygodę. Tu codzienność smakuje lepiej, gdy w niej radość i pogoda. Nie trzeba dalekich wysp, by znaleźć coś, co cieszy dziś. Grecka nuta w oliwie trwa, a dom zamienia się w świat.
Bo smak lata mam w koszyku, z każdą chwilą czuję spokój. W prostych gestach jest magia dnia, która w sercu zostaje na długo.
Promocje jak małe cuda, które z dnia czynią przygodę. W moim świecie smak radości i codzienność
pełna słodyczy.
Bo wystarczy jeden uśmiech, o, by zakupy stały się pięknem.
Gdy budzik dzwoni, za oknem świt, zaparzam kawę, co koi zmysł. Pierwszy łyk, ciepła jak słońca blask, zaczyna dzień, co radością gra. Bo smak słońca mam w filiżance, w każdym uśmiechu i w tańcu. Tyle ciepła w prostym geście, gdy tak lekko żyć w tym mieście. Małe chwile, wielkie cuda, co z dnia czynią przygodę. Tu codzienność smakuje lepiej, gdy w niej radość i pogoda. Na stole książka, a obok miód, cicha muzyka, co gra mi w duszę. W oknie zielenią szepcze młody liść. Każdy oddech to nowa myśl. Bo smak słońca mam w filiżance, w każdym uśmiechu i w tańcu. Tyle ciepła w prostym geście, gdy tak lekko żyć w tym mieście. Małe chwile, wielkie cuda, co z dnia czynią przygodę. Tu codzienność smakuje lepiej, gdy w niej radość i pogoda. Nie trzeba szukać daleko dziś, by znaleźć spokój, by w sercu niósł. Wystarczy chwilę zatrzymać czas, zobaczyć piękno, co wokół nas. Bo smak słońca mam w filiżance, w każdym uśmiechu i w tańcu, w prostych gestach jest magia dnia, która w sercu zostaje na długo.